Aga, twój nowy partner, trzeci w Tańcu z Gwiazdami, bardzo wysoki i bardzo wysoka poprzeczka, bo czy jest możliwe, żeby wygrać drugi raz, zwłaszcza pod rząd?
No to teraz ja już tam byłam i nie, to nie jest moim celem do końca. Jeżeli tak wyjdzie, cudownie, jeżeli to byłaby nagroda zwieńczająca gdzieś tam pracę przy kolejnej edycji, ale teraz mam po prostu wyżej postawioną poprzeczkę, patrzymy wszyscy w górę, żeby odkryć kolejnego człowieka, żeby może gdzieś obudzić w nim pasję do tańca.
Miał być Sławek Uniatowski, jest zupełnie ktoś inny, ale równie wysoki.
Wiesz, no to chyba były tylko i wyłącznie plotki, które ktoś gdzieś tam sobie wymyślił. Ja nic nie wiedziałam, z kim tańczę do momentu pierwszego spotkania. Także wiesz, no tak czy siak byłoby to dla mnie zaskoczenie, bo my nie wiemy wcześniej, tylko dowiadujemy się na pierwszym spotkaniu.
Czy wysoki wzrost pomaga, czy utrudnia taniec?
Jasne, że utrudnia. Wysokim ludziom po pierwsze tańczy się bardzo trudno, bo jest o wiele większa przestrzeń ciała do skoordynowania, ale też no, różnica wzrostu nie jest jakimś tam ogromnym plusem, ale jest za to czymś niepowtarzalnym. Więc mam nadzieję, że wykorzystamy to na plus i będziemy z tego korzystać i wymyślać różne rzeczy, które będą właśnie niepowtarzalne i wyjątkowe, no bo takiej różnicy, aż takiej, no tam Sławek z Saszką też, ale aż takiej różnicy nigdy chyba nie było, a już na pewno nie ma teraz.
Czy taniec z Agnieszką to jest duże wyzwanie?
Na pewno. Agnieszka jest świetną tancerką, ja jestem amatorem, byłym sportowcem. Świetną przygodą na pewno. W kategoriach wyzwania można to troszeczkę traktować, bo jest to coś nowego w moim życiu, ale cieszę się, że mam okazję tańczyć z Agnieszką, bo odkrywa przede mną zupełnie nowy świat.
A jakie masz doświadczenie w tańcu obecnie? <laughs>
<laughs> 3 miesiące, 3 tygodni intensywnego, dobrego treningu.
Miesiąca. <laughs> Niecałego.
Fajna sprawa, naprawdę. Wszystkim gorąco polecam. Ktoś, kto nigdy się nie bawił w taniec, wysyłam siłownię, trening jakikolwiek biegowy można zamienić na taką formę aktywności fizycznej, bo oprócz tego, że uczę się nowych rzeczy, jest świetna atmosfera i dużo takich okazji, przy których mogę się śmiać całym sobą.
No taniec to w końcu też jest sport, jakby co.
Jasne, że tak. I to z jednej strony jest sport, z drugiej strony sztuka. I jeśli chodzi o tą waleczność sportową, no to chciałabym obudzić w Łukaszu również do zadań tanecznych, a z drugiej strony poruszyć tę taką może jakąś wrażliwą część Łukasza <laughs> do tego, żeby stworzyć niepowtarzalne show, które wzbudza i w innych ludziach emocje.
Aga, ale teraz jesteś samotna, to co zrobisz, jak będą pisali, że macie romans?
Nie jestem samotna. Samotna to co innego niż sama.
Singielką jesteś, przepraszam.
O, właśnie, wiesz, to inaczej sformułowane zmienia zupełnie znaczenie. Ja się troszkę przyzwyczaiłam, że wszędzie przypisuje mi się romans, jeżeli na przykład z kimś tańczę, bo taniec rzeczywiście wymaga dużo emocji, dużo namiętności i to jest, bo to jest aspekt tańca, ale mam nadzieję, że tak naprawdę ludzie, którzy oglądają, to mogą sobie zdawać też sprawę z tego, że można z kimś współpracować i niekoniecznie mieć z nim romans. Współpracuje się w każdej pracy z mężczyznami, kobiety współpracują z mężczyznami i to nie musi się kończyć w łóżku.
Zgadza się?
Żyjemy w XXI wieku. No, dziwne, żebym tańczył z mężczyzną. Tańczę z kobietą i świetnie się bawię, a to, że ktoś coś napisze, to myślę, że będziemy mieli chyba jeden powód do uśmiechu przy kawie w jakiejś przerwie albo jedząc jakiś delikatny posiłek w przerwie na treningu, więc chyba z przymrużeniem oka do tego, na pewno podchodzi do tego Aga z przymrużeniem oka, ja.
Do śmiechu.
Dla mnie jest to w ogóle wesołe, zabawne, ale nie rozmawiamy nawet na ten temat tak na poważnie.
Zresztą wszystkie informacje, które pojawiają się gdzieś w portalach plotkarskich, ciągle są, każdego tygodnia, mimo że siedzę w tym show biznesie już trochę długo, co tydzień coś mnie zaskakuje i po prostu nie mogę uwierzyć, jaką niektórzy dziennikarze mają inwencję twórczą na bazie niczego.
Ja przyznam się szczerze, że współpracujemy od 3 tygodni i ja nie widziałem, żeby cię co drugi dzień odprowadzał jakiś inny kolega na trening, więc uwierzcie mi na słowo, nic takiego nie ma miejsca, zauważyłby.
Jestem obecnie bardzo zaangażowana w pracę i we wszystkie projekty, które robię i na tym się skupiam.
To jest ważne, bo chciałem się jeszcze zapytać, kiedy byś na to znalazła czas?
No właśnie.
Widziałem kilka razy kalendarz taki tematycznie, jak jest podzielony dzień i jeżeli wciśniecie to jako prasa plotkarska, tam romans jeszcze, to naprawdę będę jeszcze więcej, jeszcze mocniej podziwiał Agę, że znalazła czas na takie rzeczy.
No, romans może być ponad wszystko, ponad pracę, to zupełnie inna dziedzina życia. Ale pozostawmy to bez komentarza.
No tak, no.
Agnieszka, ale przed tobą też nowe zadanie, bardziej prezenterskie. Co ty na to?
No już bardzo, bardzo mi się to spodobało i powiem Ci szczerze, że gdzieś odnalazłam się w tej roli. Mam nadzieję, nie wiem, nie mnie to oceniać, bo opinia należy do ludzi, do widzów.
Do telewizji. Spodobało mi się to i jeżeli będę angażowana w kolejne projekty, no to będzie to dla mnie taka nagroda i kolejne wyzwania, a lubię to, lubię poznawać nowych ludzi, lubię w ten sposób pracować i fajnie, że mogłam czegoś takiego spróbować. Oby to nie był koniec.
A może jakiś program w Polsacie?
A może?
Była taka propozycja?
Nie, ale nie rozmawiajmy też o rzeczach, o których nie mówimy na dzień dzisiejszy. Teraz mówimy o Tańcu z Gwiazdami, to jest najnowszy i najświeższy projekt.